Witam Cię bardzo serdecznie po przerwie. Przez jakiś czas nie pojawiały się nowe prezentacje z powodu wakacji, które, przyznaję się bez bicia, przedłużyły mi się no, nieco dłużej niż planowałem. Ale też sporo się podczas nich działo. Z takich prywatnych rzeczy zaręczyłem się. <laughs> Przeżyłem też drobne uzdrowienie, doświadczyłem spoczynku w Duchu Świętym. Wiem, że to może brzmieć jakoś tajemniczo dla wielu osób, ale y, może zdarzyło Ci się widzieć na przykład na jakimś filmiku na YouTube, jak ksiądz kładzie ręce na jakiejś osobie, a ta nagle pada na ziemię. Mocno upraszczając i spłycając całą sprawę, to właśnie jest spoczynek w Duchu Świętym. Naprawdę niesamowite i nieporównywalne z niczym innym uczucie. Będę na pewno od czasu do czasu robił ankiety na blogu, pytając o tematykę kolejnych prezentacji. Gdybyś chciał, to zawsze mogę opowiedzieć o tym więcej. A w kwestii tego, czym będę się z Tobą dzielił w najbliższym czasie, to zebrałem masę naprawdę fajnych, intrygujących badań naukowych, które, których odkrycia będziemy mogli wykorzystywać w codziennym życiu. Kosztowało to kupę czasu, ale wydaje mi się, że udało mi się zebrać chyba wszystkie najważniejsze odkrycia pozwalające łatwo i szybko zwiększyć zdolności umysłowe. Wybrane z nich będą w kodach umysłu, które postaram się już, które postaram się, aby były dostępne już za tydzień. Wiem, wiem, miały być wcześniej, ale naprawdę ciągle natykałem na kolejne, kolejne fajne badania i przez to ciągle musiałem coś poprawiać i dorabiać. Sporą część zebranych wyników tych badań i eksperymentów przedstawić także na tym blogu, na Rozwojowcu. Zwłaszcza teraz, gdy wiele osób jest już w roku szkolnym, w tym ja sam, bo skończył mi się urlop dziekański, to to się może naprawdę przydać, bo wyniki są, część wyników jest naprawdę oszałamiająca. Nawet nie wiedziałem, że są takie metody. Okej, to tyle słowem mm, powakacyjnego wstępu. Dzisiaj chciałem się z Tobą podzielić czymś, co moim zdaniem jest absolutnie niesamowite. Przepisem na pewien prosty napój, który ma niezwykłe właściwości. Ma owszem kilka wad, takich jak na przykład to, że jego przygotowanie trwa około piętnaście minut, jest niesmaczny, jego picie to żadna przyjemność naprawdę i dosyć drogi. Składniki na jedną porcję kosztują około jedenaście złotych, więc gdybyś pił go codziennie, co zresztą bardzo polecam i za chwilę zobaczysz zresztą czemu, to wychodzi no trzydzieści razy jedenaście, trzysta trzydzieści złotych każdego miesiąca. Za korzyści, jakie on oferuje, to i tak bardzo mało, tak przynajmniej uważam, ale jakby nie patrzeć, no jest to zawsze jakiś wydatek. Ale zostań proszę ze mną do końca tej prezentacji, dowiesz się też wtedy, jak mieć go praktycznie za darmo. I nie, <laughs> nie chodzi tutaj o, nie wiem, przystąpienie do jakiegoś programu M L M. Sam zresztą zobaczysz, to coś zupełnie innego. Wspomniałem, że warto pić ten napój codziennie. Dlaczego? Tutaj są naukowo potwierdzone korzyści, jakie on daje. Pozwól, że badania i źródła, z których brałem te informacje, zacytuję dopiero, gdy wyjawię Ci jego skład, bo teraz nie chcę, żeby ich tytuły popsuły niespodziankę i przedwcześnie zdradziły Ci tę informację. Po pierwsze, wypicie napoju daje natychmiastowy zastrzyk energii. Zmniejsza senność, a Twoje funkcje kognitywne, jak na przykład refleks, zdolność do przetwarzania informacji, rosną niemal od razu po wypiciu o czterdzieści do stu procent. Jeśli więc czujesz się zmęczony, to ten napój w całkowicie zdrowy sposób pozwala wstrzyknąć sobie naprawdę sporą dawkę energii. energii. I nie, uprzedzając pytania, nie jest to kawa, herbata, sok z guarany, ani nic bazującego na kofeinie czy teinie.
Ten napój bazuje na zupełnie innym mechanizmie. Po drugie, sprawia, że po nim działasz na pełnych obrotach i wyraźnie zwiększa się Twoje tempo nauki oraz przyswajania nowych informacji. Jest dosłownie idealny do wypicia przed wszelką nauką. Swoją drogą, jeśli się uczysz, to zainteresuje Cię pewnie kolejna właściwość tego napoju. Otóż po jego wypiciu u uczestników badań zaobserwowano zwiększoną zdolność do przypominania sobie informacji. Mhm. Ten napój ma stymulujący wpływ na działanie naszej pamięci. Stąd jest także no, dosłownie idealny do wykorzystania przed wszelkiego rodzaju testami, egzaminami, maturami i tym podobnymi rzeczami. Po czwarte, jakby tego było mało, okazało się, że zwiększa także zdolność, sprawność motoryczną. Czyli jeśli uprawiasz jakiś sport i chcesz dać na treningu czy w jakichś zawodach z siebie wszystko, to naprawdę nie jest złym pomysłem wcześniej przygotować i wypić sobie ten napój. I co o tym wszystkim sądzisz? Jedna drobna rzecz, która <laughs> sprawia, że jednocześnie dostarczasz sobie dużą dawkę energii, zmniejszasz zmęczenie oraz senność i zaczynasz funkcjonować na dużo wyższych obrotach, zarówno fizycznie, jak i intelektualnie. Chyba całkiem nieźle, co? Już za chwilę dowiesz się, czym dokładnie jest ten napój, ale że to jest, no moim zdaniem, naprawdę mega cenna informacja, to zanim Ci ją zdradzę, zróbmy tak. Obiecaj mi proszę, że przynajmniej trzy razy w ciągu najbliższych siedmiu dni wypróbujesz ten napój, ok? Wiesz, jakie są jego wady i jakie zalety. Jeśli pasuje Ci ten układ, to kliknij proszę tutaj. Zostaniesz wtedy przekierowany do prezentacji, w której wyjaśnię Ci, czym w rzeczywistości jest ten napój. Zaproponowałem taki układ, bo zależy mi po prostu, żeby to nie była, wiesz, jedna z tych kolejnych informacji, które się, które poznajemy, potem myślimy sobie, o fajne, dobrze to wiedzieć, może kiedyś zastosuję, no i w rzeczywistości nic z nimi nie robimy. Tylko że chciałbym, żeby to było coś, co chociaż przynajmniej wypróbujesz, bo wierz mi, naprawdę warto. Stąd ten układ. Jeśli nie chcesz obiecywać czegoś takiego, to kliknij tutaj. <laughs> Zostaniesz przeniesiony do dziesięciogodzinnej zapętlonej sceny z filmu Noc w Roxbury. No, po obejrzeniu kilkunastu minut, myślę, że przynajmniej po obejrzeniu kilkunastu minut tego filmiku człowiekowi robi się już wszystko jedno, więc prawdopodobnie będziesz mógł tutaj wrócić i kliknąć, aby poznać skład napoju, jednocześnie tym razem już szczerze obiecując, że dotrzymasz obietnicy i w ciągu tych siedmiu najbliższych dni wypróbujesz go przynajmniej trzy razy. Dlatego pozwól, że zostawię Cię teraz z tą trudną decyzją i mam nadzieję, że już za chwilę zobaczymy się w kolejnej prezentacji. Do zobaczenia.